Zmiana wcale nie jest trudna dlatego, że jest w niej coś skomplikowanego. Sam proces jest niezwykle prosty. To, co w procesie zmiany jest najtrudniejsze, to pozwolenie na to, by część ciebie umarła. Ta część ciebie, która wykształciła się w trakcie twojego dotychczasowego życia. Ta część ciebie, która musiała poradzić sobie z twoimi dotychczasowymi wyzwaniami, często nie z poziomu entuzjazmu, radości i lekkości, ale z poziomu walki i cierpienia. Potrzebujesz po prostu pozwolić, by ta część ciebie, która nauczyła się, która zapamiętała, że w życiu chodzi o ciągłe cierpienie, o ciągłą walkę, by ta część ciebie po prostu odeszła. I wtedy dzieje się rzecz najpiękniejsza. Bo kiedy ty pozwalasz, by odeszło to, czym już nie jesteś, robisz miejsce na to, czym wybierasz, by się stać. Zauważ, nasze życie toczy się cały czas. Na naszej życiowej drodze pojawiają się coraz to nowe wyzwania. I chociaż do pewnego czasu twoja dawna osobowość mogła być wystarczająca do tego, by robić postęp, by stawiać w życiu kolejne kroki, to jednak przychodzi taki czas, przychodzi taki moment, w którym ta dawna wersja ciebie jest już niewystarczająca do tego, by stawić czoła nowym wyzwaniom w twoim życiu.